E, witam Was bardzo serdecznie na konferencji przed meczem Śląsk Wrocław Lech Poznań. Przedstawiam trenera Śląska, pana Oresta Lenczyka. Zanim oddam panu trenerowi głos, chciałem Wam przekazać najświeższą informację, której być może nie zdążyliście jeszcze zobaczyć na naszej stronie internetowej. Przed chwilą skończyły się bilety na to spotkanie, więc będę ogromnie wdzięczny, jeśli też podacie taką informację u siebie. Co oczywiście nie oznacza, że tych biletów jeszcze kupić nie będzie można, bo tradycyjnie dzisiaj w nocy wygasną rezerwacje dla y, osób, które te rezerwacje robiły w systemie online i rezerwacje nieodebrane będą y, trafią do wolnej sprzedaży jutro od godziny dziesiątej, więc jakbyście taką informację mogli podać y, u siebie, to będę Wam ogromnie wdzięczny. Ja już kończę. Panie trenerze, kilka słów bardzo bym prosił o jutrzejszy mecz.
Od jutra zaczynamy tydzień trzech meczów, które mogą dać wiele, mogą dać kilka odpowiedzi dotyczących formy drużyny, formy poszczególnych zawodników. Wszystkie te mecze, począwszy od jutrzejszego, są meczami, które będą miały duży wpływ na tabelę i na szansę grania dalej w Pucharze Polski. Mecz, mecze wczoraj, przedwczoraj w Pucharze Polski kolejny raz udowodniły, że to jest impreza, w której kluby słabsze mają, mogą stać się sensacją w polskim piłkarstwie. Kluby pierwszoligowe trafiają na pierwszą stronę gazet, gdzie tytuł świadczy już o tym, że drużyna Ekstraklasy jest za burtą Pucharu Polski. Jutrzejszy mecz w końcu z niedawnym mistrzem Polski, aktualnym wicemistrzem Polski, który no, ściągnie jutro pewnie komplet kibiców. Nie moją winą jest, że tak mało, a szkoda. Mecz z drużyną, która rozpoczęła rewelacyjnie rozgrywki, mając super snajpera, nastrzelała tyle bramek, że nie jedna drużyna będzie miała w całej rundzie problem tyle strzelić. Z drugiej strony Drużyna, której jestem trenerem, po przygodzie w Pucharze Ligi Klubowej Europejskiej, po rozpoczęciu do dobrym e, ligi, po wygranym ostatnim meczu, to, że dodam, że trudnym meczu, to ktoś może powiedzieć, no a dlaczego on miał być łatwy? I podobnie z pewnością będzie jutro. Jeżeli rozpatrujemy przeciwnika, to z jednej strony wiemy, na co go było stać w tych kilku meczach, gdzie niemal zbombardował e, tych przeciwników, którzy mu na drodze stanęli. Potem nieoczekiwanie w Zabrzu doznał porażki. E, Pewnie też nieoczekiwanie po początkowym, bezefektownym bombardowaniu bramki Wisły Kraków e, przegrał z Wisłą mecz ligowy. No i po ostatnim meczu, nie wiem czy łatwym meczu, ale takim meczu, w którym gra dalej w Pucharze Polski, pozwoliła sobie ta drużyna dwóch, trzech zawodników, tych, którzy znaczącymi są piłkarzami, troszkę ee, nie zmęczyć i z pewnością przyjadą do Wrocławia jako wicelider tabeli, dając do zrozumienia, że nie przyjeżdżają tutaj tylko sobie pograć piłkę. Ja jestem przekonany, że wielu tych piłkarzy, którzy grają w Lechu Poznań, mają takie umiejętności, że niektórzy mogą się rzeczywiście dziwić, dlaczego ta drużyna nie jest w tak ustabilizowanej formie, żeby być absolutnym w tej chwili konkurentem dla Wisły i dla Legii, które niby zawodzą, ale w dalszym ciągu są wymieniane jako faworyci tych, tej ligi naszej.
My do tego meczu ostatnią osiemnastkę, co była w Krakowie, plus Cristiano Diaz, który jest w odczuciu lekarza moim na treningu również do gry. Czyli mamy dziewiętnastkę po dzisiejszym treningu, osiemnastkę na jutrzejszy mecz desygnujemy. Oczywiście, że yy, gra szczególnie w meczu z Cracovią w pewnych fragmentach no, dawała do zrozumienia albo przypominała, że nie jest tak dobrze w grze defensywnej. Ja doskonale wiem, że również media, no, szczególnie przed meczem, potrafią sugerować, kogo wystawić. Rzadko kiedy napiszą, dlaczego wystawić kogoś, a kogoś zdjąć. Dla mnie oczywiście mecz, a przede wszystkim to, co się dzieje na treningu, jest no, wiodące w ocenie, przygotowaniu i decyzji, kto ma pójść do, do grania. Ale muszę przyznać, że będę miał na ławce takich zawodników, którzy będą w stanie coś poprawić, coś wnieść, jeżeli by nam ten, ta gra nie wychodziła od, od początku. Zadzwonił do mnie, nie wiem, czy to był przyjaciel, czy tylko znajomy, mówiąc, że no to co, znowu autobus? Pewnie we fragmentach tego meczu trzeba będzie mikrobus wstawić. Natomiast no chcę podkreślić, że jak był autobus, to było co najmniej, co najmniej dwóch zawodników innych, których teraz nie mamy. A wyczułam u, u, u samych zawodników, że raczej by woleli, żeby zostawić ten mikrobus czy autobus w garażu i wziąć się do roboty. Eee, oczywiście, że mam ogromną nadzieję, że to nie jest zarozumialstwo, ale liczenie na własne siły i na własną formę, bo z pewnością w tym meczu przelewek nie będzie. Eee, za dużo gadam. Jeżeli są pytania, bardzo proszę.
Bardzo proszę o pytania.
Michał Szpak, Polsat. Dzień dobry. Panie trenerze, ja mam takie pytanie, jaka jest pana recepta na Artioma Rudniewa, bo obok meczów, w których on strzela trzy bramki, są też takie, w których nie strzela żadnego gola. Teraz jak zrobić tak, żeby to we Wrocławiu właśnie tak było, że nie strzeli żadnej, żadnej bramki?
Mnie się udaje kupować leka- lekarstwa bez recepty. Natomiast e, w sytuacji, w jakiej e, no, drużyna jutro zostanie postawiona naprzeciwko no, absolutny lider naszej ekstraklasy, jeżeli chodzi o strzelone bramki. No i nasza, nie jednego, ale yy, nasza gra defensywna, bo Rudnev jest takim piłkarzem, który wie, gdzie, na jakiej pozycji, nawet gdzie się przesunąć tuż przed podaniem, żeby być bez przeciwnika, żeby przygotować nogę, głowę do uderzenia piłki na bramkę, ale yy, ktoś mu to musi podawać. W związku z tym yy, będzie to bardzo istotne zadanie dla tych zawodników, którzy będą grali, brali udział w grze obronnej, aby nie stwarzać za dużo takich sytuacji, bo to jest podobnie jak nasz Frankowski, nasz, mówię, w końcu naszej ligi, który potrafi bramkę strzelić no, dzięki swojemu talentowi. A ja doskonale pamiętam, że, że to się nie każdemu piłkarzo, piłkarzowi zdaje, że udaje, bo to cechę albo się posiada, albo nie. Był tu taki piłkarz niedaleko Wrocławia, w Lubiniu. Naraziłem się czy nie? W Lubiniu czy w Lubinie?
Nie. Nie.
Naraziłem się, cholera znowu. E, Micański, który umiał bramki zdobywać. I z pewnością, e, szczególnie Piotrasiak, który jest doświadczony e, stoper, był naszym z pewnością wyróżniającym się zawodnikiem obrony w ostatnim meczu. No ale to jest gra defensywna na szerokości sześćdziesięciu pięciu metrów. Wszyscy zawodnicy muszą zagrać rzeczywiście na, na bardzo dobrym poziomie, aby nie dopuścić Lecha do, Lecha do tej gry rozciągającej niemal do linii bocznej. No a stamtąd to tylko kłopoty są. Jeżeli w tempo, to wolne miejsce, a jeżeli z driblingiem, no to już z kilku metrów. Nie wiem, czy na temat odpowiedziałem.
Tak. Na, nawet wyprzedzając moje pytanie, bo chciałem się o drugą ligę, o drugą ligę zapytać, tak.
Spe- specjalnie to zrobiłem.
No wiem.
Panie trenerze, a można tak niekoniecznie o, o meczu jutrzejszym jedno pytanie?
Nie.
Ale o pana pracy, no nie można?
O mojej pracy też nie.
Gdyby pan mógł, mógł tak jakoś ten rok w Śląsku podsumować, no bo to rok mija, no.
O, ho, ho. A co już, już pan ma sygnał?
Nie, chodzi mi o to, że mamy jakąś rocznicę i myślałem, że może pan trener ma jakieś...
Mam nadzieję, że pan mi wybaczy. Nie.
Wybaczę, to tylko była prośba.
Ja też proszę, nie.
Okej.
Ja chciałem zapytać, Michał Garbagali z Gazety Wyborczej. Panie trenerze, po Cracovii powiedział Pan, że gdybyśmy byli w takiej formie trzy tygodnie temu, czy kilka tygodni temu, byłoby nam łatwiej. Czy w ciągu tego tygodnia, który minął, widział Pan symptomy tej formy, która mogłaby wrócić?
Być może tyle, ale nie ukrywam, że w ostatnich treningach bardzo się starał Sebastian Mila. Rok Elsner po tych swoim dość, dość nieprzyjemnym urazie również. A to jest miejsce bardzo, bardzo istotne. Bardzo istotne. No, jeżeli mógłbym e, powiedzieć, że jestem pewien, że będzie grał w ataku Diaz czy Boskamp i będzie bardzo dobrze, nie jestem w stanie. Przepraszam tych, którzy ciągle wracają do cztery cztery dwa. Nie będzie w tym meczu cztery cztery dwa, chyba czy przy jakimś nieszczęśliwym, nieszczęśliwym zbiegu okoliczności. Natomiast e, coś się stało z naszą grą, nazwijmy ją okrężną. Mamy, mamy tam czterech, pięciu zawodników, pomocników. Jeżeli do dnia konfrontacji z Cracovią mogę powiedzieć, że Waldek Sobota był tym, trochę go wspierał Madej, to nie, no nie mogę zapomnieć, że mamy tam jeszcze Cieląga i Gancarczyka. Dzisiaj bym nie był skłonny powiedzieć, że są w znakomitej formie i, i do roboty, a wiem doskonale, że w Lechu tacy zawodnicy w formie są i ta gra okrężna, szczególnie naszych bocznych obrońców, z których żaden nie jest reprezentantem ani Polski, ani, ani innego kraju Europy, no to tam zawsze muszę brać pod uwagę, że będą problemy. Uczulam na to zawodników, starałem się rozmawiać i przygotowywać na treningu pomocników bocznych, środkowych defensywnych, czy jednego ze środkowych, aby ta asekuracja następowała szybciej, żeby nie dopuszczać wjazdu tych szybkich pomocników do w szesnastkę. Kriwiec jest piłkarzem, który pamiętam, jak oglądałem w Anglii mecz Everton z Bate Borysów, dobrze mówię? On tam grał? W Pucharze Europy oni tam chyba wygrali. No to zadzwoniłem, żeby go natychmiast brać. To było w Krakowie. No ale się dowiedziałem, że już jest od dwóch miesięcy w Lechu, także proponowałem Rudnevsa, który też, to, którego też pamiętając, uważałem, że na polską ligę to jest bardzo dobry piłkarz. No ale Lech wtedy przygotowywał się niemal do rozwalenia Europy w pucharach. No i skorzystał z ofert tych zawodników. A my mamy to, co mamy.
Jeśli mogę jeszcze jedno pytanie, to...
A ja nie, nie dokończyłem, bo, bo ja wspominałem o tym tylko dlatego, że bardzo mi się podobała gra Kriwsa, który no, szalał po boisku i tak niby trenerem jestem, żeby określić jego pozycję, gdzie on gra, nie byłem w stanie, bo wszędzie był. Bardzo proszę, bo przerwałem panu.
Przepraszam, nie, to ja panu przerwałem.
Nie.
Yy, więc chciałem zapytać, bo pan trener Bakero, yy, jako były gracz Barcelony, często mówi o sobie, że jest uczniem Cruyffa i on by taką chciał no, mini polską Barcelonę tam w tym Lechu zrobić. Chciałem pana trenera zapytać, pytając też o wizję Śląska Wrocław, czy da się znaleźć jakąś analogię, jakiś klub europejski z historii bądź obecny, który trener Orest Lenczyk chciałby zrobić we Wrocławiu.
Zawsze uważałem, że jestem uczniem swojego tatusia. Był dobrym nauczycielem. Kochał piłkę nożną, ale najczęściej mecze oglądał e, przez dziurkę w płocie, bo nie lubił chamstwa na boisku, na stadionach. Ale mówiąc poważnie, to powiem tak, że z pewnością miałem szansę rozmawiać również, czy czynnie, czy biernie uczestniczyć w treningu z zacnymi trenerami, z Kazimierzem Górskim również, tu we Wrocławiu.
Ten pan został zwolniony, tak? Dostał telefon, że zostaliście zwolnieni pewnie.
Tak jest. Do widzenia.
Nie tylko trenerów zwalniają. I ja miałem przyjemność pracować przez dziesiątki lat naprawdę z wybitnymi piłkarzami polskimi. Ja nie chcę wymieniać, szkoda czasu, jakie to nazwiska były. Współpracować czy uczestniczyć w różnych rozmowach, czy przebywając na różnych szkoleniach, kursach, konferencjach, nawet sympozjach, poznając wielu trenerów. I oczywiście najczęściej mi do głowy przychodzi myśl, że piłka nożna jest bardzo prostą grą. Problem się zaczyna, jeżeli ten ktoś, który tak uważa, staje się trenerem. Staje się trenerem. Bo chyba nie ma dziedziny życia, która by się nie przydała tutaj w głowie jako coś, co by pomogło w pracy, współpracy z, z ludźmi w końcu, gdzie dwudziestu pięciu yy, uczestniczy w treningu, niekiedy w bardzo trudnym treningu, ciężkim treningu. Już na, nawet pies, jak jest zmęczony, to potrafi ugryźć. Ale to trzeba wszystko tak robić, aby yy, ten efekt najważniejszy, czyli w przygotowaniu do, yy, do meczu, no może za mocne słowo, eksplodował, ale żeby uznać, że to, co się robiło, to jest właśnie na ten mecz, to w tym meczu ma dać yy, największą szansę w defensywie, a sponiewierać przeciwnika tak w obronie, aby mu nastrzelać bramek. Oczywiście Państwo jesteście zarażeni, ja może mniej, oglądaniem wspaniałych drużyn światowych, europejskich. I ktoś może powiedzieć, po cholerę panu pracować z jedenastoma, jak pan może mieć jednego Messiego i pan zrobi robotę za całych pozostałych dziesięciu. Ale się okazuje, że nawet Barcelona, mając takie gwiazdy, nie wygrywa każdy mecz po osiem zero. W naszej sytuacji to Ja uważam, że absolutnie największym problemem jest, że ja nie mogę powiedzieć dzisiaj przed meczem, że jedenastka, która wystąpi jutro, wystąpi we wtorek, wystąpi za tydzień, wystąpi za dwa tygodnie i to będzie już absolutnie wszystko, co najlepsze. A prawdopodobnie to przyczyną jest, że jeżeli mamy kilku zawodników, nie wiem, czy wypada to użyć, wybitnych, bardzo dobrych, dobrych, przeciętnych, mam nadzieję, że już idąc w tamtą stronę nie ma takich, no to cała filozofia w tym, a może marzenie trenera, żeby ten ogon się kurczył, a żeby się powiększało to, to na początku. Tu nie chodzi o to, że wymagania będą większe, bo i tak co roku są rozgrywki o Mistrzostwo Polski, a jeżeli udaje się zdobyć miejsce eksponowane w tabeli, pomimo że ogół ma inne zdanie na temat umiejętności piłkarzy, łącznie z tym, że reprezentacja, no i dobrze, nie, nie korzysta z żadnego, to w konfrontacji istotnej, istotnej dla tych wszystkich, którzy uważają, że tak jak każdy uważa swoją żonę, że jest najpiękniejsza, uważają, że Śląsk jest najlepszy, to wypadałoby naprawdę wszystko zrobić, aby ta opinia niemal przed każdym meczem była opinią, która i przyciągnie kibiców, ale i po meczu da satysfakcję, że, że ci chłopcy naprawdę pograli tak, że nie tylko nadzieje, ale szanse są duże, żeby zostać gdzieś tam na górze i patrzeć na dół w tabeli, a nie ciągle patrzeć do, do góry. Z pewnością kolejne rozgrywki są dziwne. W zeszłym roku wszyscy to podkreślali, ze mną też. I ja sobie zdaję sprawę, że dwa mecze mogą przywrócić tabelę. Yy, ponieważ niesamowitym facetem był ten, który wymyślił trzy punkty za zwycięstwo. Bo proszę zwrócić uwagę, że się remisuje trzy mecze, jest tylko trzy punkty. Prawda? Czyli opłaca się wygrywać. Opłaca się nie przegrywać. I tak się zastanawiam, czy nie doszło do tego, że ci, którzy nie będą mieli wybitnych piłkarzy, nie zrobią tak, że będą mieli bardzo dobrą defensywę i bardzo dobry atak. Ten środek zostawią. Bo defensywa będzie zabezpieczać przed utratą bramki, a atak da szansę zdobywać bramki. Być może to, co powiedziałem, jest trochę takie zwariowane, ale przecież zwycięzcą się nie sądzi Być może w Wejherowie wczoraj osądzono e, tych, co porażkę ponieśli w Pucharze Polski. Ale muszę być skromny, bo jedziemy do Brzeska i też możemy tam być w tarapatach. Ale naprzód Śląsk. Byłoby bardzo fajnie, żeby ze Śląskiem był, można było uzyskać korzystny wynik i jechać do, do Brzeska jako ci, którzy nie zawiedli kilka dni wcześniej. Znowu nie na temat, przepraszam.
To jeszcze jedno pytanie, Andrzej Lewandowski, dotyczące Śląska i, i meczu jutrzejszego.
Pan pierwszy zadaje.
Czy z uwagi na tą, jak pan to nazwał, okrężną grę linii pomocy Lecha, przewiduje pan wystawienie w naszej drugiej linii przynajmniej jednego nominalnego obrońcy?
Pan tu musi mieć w klubie wtykę.
Nie muszę, może mam, ale nie muszę.
O! Znowu się pomyliłem. Eee, ja sobie poza... A? Widzę, że pan mi coraz bardziej oczy otwiera. Co się dzieje tam pode mną, tam jest szatnia akurat nie. Ja powiem tak, że na jednej z odpraw, nie pamiętam, czy to było z trenerami, czy z piłkarzami, powiedziałem, że my możemy jako e, klub mający dwudziestu kilku zawodników w kadrze wystawić dwie linie obrony, jedną dać przy bramkarzu, drugą troszkę dalej. I czy tak też chyba można mecz wygrać, nie? Można nie przegrać. Tylko że jak się przegra, to pan sobie zdaje sprawę, co się będzie działo. Pierwszy taki, który może nie ukradł księżyc, ale zgłupiał i tak zrobił. To nie chodzi o ryzyko, bo ja mimo wszystko ryzykuję niemal ciągnie, ciągle, ale nie można stracić zaufania do pewnych zawodników, którzy mimo wszystko potrafią grać, jeżeli na, nie na dwóch, to na półtora pozycji. A to, co pan wspomniał o tej okrężnej grze, no tak jak sobie przypomnę, tośmy mieli masę problemów z tego tytułu. A to jest chyba nasz problem, bo podkreślają, że trudno jest znaleźć naprawdę bardzo dobrego bocznego obrońcę dla reprezentacji Polski. Dziękuję.
Musimy powoli kończyć. Bardzo dziękuję. Zapraszam jutro na mecz z Lechem.